Zdjęcie se zrobię, pokażę to chociaż mamie, jak wygląda.
Skoro już się stało i zerwałem mięsień piersiowy, miałem operację, postanowiłem, że nagram materiał dla Was, jak będzie przebiegała ta cała rehabilitacja i mój powrót do sportu, ale jednocześnie odpowiem Wam na parę pytań, jak wyglądała operacja, czy jest się czego bać, jak to bolało i jak boli. Teraz jest poniedziałek, czyli jestem już y, trzy doby po operacji, no to zaczynamy. Operację miałem zaplanowaną na dwudziestego szóstego listopada. Miałem się zgłosić o ósmej rano w Ortopedikum w Krakowie, gdzie miałem być po prostu przyjęty na zabieg do szpitala.
Noc. Nie ma jeszcze godziny piątej rano. Wyjeżdżam do Krakowa, gdzie o ósmej rano miałem zgłosić się na zabieg. Mam tą operację zerwanego mięśnia piersiowego. No i co? Wszystkie badania zebrane, morfologia, mocz, jakieś tam przeciwciała. No bo całe wszystkie badania trzeba porobić przed operacją zawsze. Wykąpany, świeżutki. Wszystko spakowane, co miałem spakować. No i co? Będę miał znieczulenie ogólne, czyli narkozę. Hmm, przez maseczkę zapewne. Nie miałem w życiu, więc też wam powiem, jak to wygląda i czy jest się czego bać i czy czuć coś podczas operacji. Yy, no i tyle. Jadę. Więcej pewnie coś nagram. Yy, raczej z już nie, ale raczej już po. Trzymajcie kciuki, obym się obudził.
No i byłem o ósmej rano, już o piątej wyjechałem sobie, bo jestem spod Rzeszowa, więc miałem troszkę drogi. Przyjechałem sobie mm, do Ortopedikum. Tam oczywiście wszystko pięknie, masa jakiejś papierologii, podpisywania jakichś pierdół, co chwilę jakieś oświadczenia, czy nie jestem uczulony. Zresztą pytanie, czy nie jestem uczulony, dostawałem chyba dziesięć razy od różnych lekarzy przed samą operacją i we wszystkich właściwie pytaniach. Jakieś przeciwwskazania, no bo wiadomo, trzeba wykluczyć to wszystko. No i zostałem zameldowany w swoim, yy, że tak powiem, yy, pokoiku, w swojej sali. A tu już wam pokazuję, bo coś tam nagrywałem i coś tam gadałem, jak to wyglądało.
Jestem, jestem już w swojej sali, salce, pokoju, nie wiem jak to nazwać. Masa papierologii, jakieś tam oświadczenia, że jak umrę, to coś tam, że nie mam na trumnę. No i co? Taki łóżeczko, regulacja, chromy, alufelgi. No i co? No i na zabieg mm, jeszcze doktor ma dwie operacje jakieś większe przede mną, więc przyjechałem o ósmej rano, ale operację będę miał gdzieś koło, gdzieś po południu mu mówiły panie pielęgniarki. <clears throat> No to kurde, jakbym wiedział, to bym sobie jakiegoś kebaba ojebał, jakbym wiedział, że tyle godzin. Bo sześć godzin przed operacją nie można jeść.
Czekamy. Widok za oknem. Mercedesie. Mercedesy. I mam nadzieję, że pójdzie to bezproblemowo. Mm. No i co? Czekamy. Przynajmniej sobie potem mojego siusiaka pooglądają, jak będę spał. Zajebiście, tak trzeba żyć. Ale kurwa, jakbym wiedział, w sumie mogłem formę odjebać, żebym chociaż leżał na tym stole z jakimś cztery procent tkanki tłuszczowej, a tak to będę ulany jak prosie i se pomyślał, a co tu za sportowiec taki gruby? A ja tak powiem przez sen, a chuj ci w dupę. Patrzcie, jakie mam dojebane klapensy. Patrzcie tu. Sunlance, czyli będę się lansował na słońcu. Jeb.
No i tak, przyjechałem sobie o ósmej rano, więc papierki powypełniane. Jest godzina obecnie, która jest? Jest godzina dwunasta czterdzieści jeden i przed chwilą przyszedł do mnie chirurg, który będzie mnie mm, operował. No i powiedział, że tak za godzinkę operacja. Jakieś te papierki znowu wypełniłem. Narysował mi na lewej ręce kutasa, żeby wiedział, gdzie mi przyszyć kolejnego. No i tyle za godzinkę.
Czy ogólnie byłem zestresowany przed operacją? Szczerze, nie, w ogóle nie byłem zestresowany przez, przed operacją, aczkolwiek gdzieś tam jakieś się pojawiały takie dziwne myśli, Jezu, jak ta narkoza będzie wyglądać, czy się obudzę, czy się nie obudzę, czy będzie mnie bolało, a co jakby mnie bolało. I szczerze, najgorsze jest chyba to właśnie czekanie na tą operację, bo w pewnym momencie zjawia się pani lekarka, pani pielęgniarka i mówi: proszę ubrać. No i przynosi mi takie niebieskie wdzianko, ubieram niebieskie wdzianko i już wiadomo, że niedługo dziś będzie operacja. Jak przyjechałem o ósmej rano, to czekałem właściwie do godziny chyba piętnastej. Operacja była gdzieś koło godziny piętnastej. No i pani kazała mi ubrać to wdzianko, wejść pod kołderkę w samych slipach, no i sobie tak leżę. No i nagle wpadaj, wpadają ludzie, druga pielęgniarka i dosłownie jak na filmach, jadę sobie na tym stole, jadę, patrzę na te światła na górze i tak nie jestem zestresowany w ogóle, ale jednak jest takie to coś nowego, nie? No nie każdy ma okazję coś takiego przeżyć i lepiej, żebyście nie mieli okazji czegoś takiego przeżyć. No i wjeżdżamy oczywiście do, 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 do windy i zjeżdżamy sobie na podziemie, gdzie jest blok operacyjny. Wjeżdżam na blok operacyjny, wokół mnie zaczyna się pojawiać coraz więcej ludzi, jakiś lekarz, oczywiście dalej wywiad, czy, czy mam jakieś uczulenia, nawet na stole. Pani mi wkuwa wenflonik tutaj w,
w dłoń i podpina mi kroplówkę. No i oczywiście tam leżę chwilę na tym stole i czekam pod tą kroplówką. No i coraz więcej osób się tam zbiera wokół mnie i zwożą mnie w końcu na salę operacyjną. No i ja byłem przekonany, że dostanę znieczulenie przez maseczkę, tak przynajmniej myślałem i tak słyszałem od Filipa. No i czekam na tą maseczkę, no i pani coś tam mm, mówi, anestezji-, aneste-, anestezjolog, nie Anastazja, anestezjolog, mówi, coś mi tam podała przez ten wenflonik do tego i mówi, może się zakręcić w głowie. Ja mówię, dobra, okej. No i czekam, czekam na tą maseczkę. Tyle. Wyłączyłem się. Jest po operacji. Budzę się na bloku. Nie na bloku, tylko w sali wybudzeń. I właściwie to tyle. Zero bólu, zero jakiegoś, nie wiem... Nie pamięta się. Urywa się film jak po dobrym melanżu, wstajecie, jest po wszystkim. No i budzę się generalnie, no i pierwsze pytanie, jak się pan czuje? Ja mówię, okej, jakby nigdy nic, się obudziłem. Pyta się, czy boli, czy dać mi mm, przeciwbólowe. Ja mówię, w sumie to nie. W sumie ja mówię, bardziej to bolało, jak zerwałem. No i tak popatrzyła się na mnie, że nie chce przeciwbólowych. Mówi, dam panu ten ketonal. No i jak potem to już wyglądało po operacji, szczerze, nie jest najgorzej.
Na bieżąco po operacji, takie coś mam, takie coś mam. No i co? Nie było źle. Generalnie najgorsze z tego wszystkiego to jest przejazd w sumie na salę operacyjną. Jakieś światła migają jak w filmie. A potem co? Pani tam jakieś nakłucia robi, w sumie nic nie czuć. I nagle nie ma mnie. No i budzę się już po żadnych zawrotów głowy, wcale mi nie jest niedobrze. W sumie czuję się całkowicie normalnie, jakbym z jakiejś zwykłej drzemki wstał.
Yy, najgorsza to była właściwie noc. Przez noc napierdalało ostro.
Jakoś zmęczyłem tą noc, no ale powiem wam, że tak co chwilę się wybudzałem, no bo, no bo napierdala ostro. Wygląda to tak, zresztą już widzieliście. Mm, Poprosiłem o tabletkę przeciwbólową, chociaż już i tak kilka ominąłem, bo nie potrzebowałem. Ból był taki jak w trakcie zerwania, więc stwierdziłem, a chuj, wytrzymam. Tylko że mm, ból w trakcie zerwania dość szybko się uspokajał, a tu jest cały czas taki ten mocny ból utrzymuje się, więc już wziąłem teraz tabletkę przeciwbólową, no i czekam, aż mnie wypiszą do domu i zaczniemy działać. Zdjęcie se zrobię, pokażę tu chociaż mamie, jak wygląda.
No, zaraz tylko potrzemy, żeby nie było tak.
Nie, no to estetyka nie jest ważna.
Bo generalnie mm, gdzieś tam jak rano dostałem nawet jakieś przeciwbólowe i wziąłem przeciwbólowe, no bo tam mi panie przychodziły co chwilę się pytać, czy chcę, raz odmawiałem, raz tam wziąłem. Oczywiście, no ale w nocy, no wiadomo, nie położycie się na brzuszku, nie położycie się na boczku, trzeba leżeć y, płasko na plecach, no to w nocy gdzieś tam potrafiło y, boleć. I tak było właściwie przez dwie doby. Dzisiaj jest poniedziałek. Y, w piątek miałem o piętnastej operację, a jeszcze może powiem, że obudziłem się o osiemnastej po operacji, więc powiedzmy, że dwie godziny po. Y, I właściwie teraz, tak jak siedzę, nie boli mnie. Wygląda to tak. Podwinę sobie. Dostałem taki opatrunek post-op, jak już zostałem wypisany z zabiegu. Jest to taka paskudna blizna, ale to zrobi się jakiś fajny tatuaż i nie jest problem. Ogólnie tak jak siedzę teraz, już praktycznie nie boli, nie boli nic. Wiadomo, mam oczywiście zakaz yy, odwodzenia, przywodzenia, więc po prostu tego nie robię. Dlaczego nie mam temblaka? Bo generalnie, gdy będę chodził w temblaku, to dodatkowo będę miał potem do ogarniania jeszcze łokieć, nadgarstek, a tym chcę ruszać, muszę ćwiczyć i generalnie rehabilitacja zaczyna się już od razu. Od razu. Nie mówię, że macham tam ręką, wykonuję jakieś ćwiczenia, ale nawet jakieś delikatne napięcia izometrycznie, retrakcja, protrakcja, gdzieś tam no ruszam sobie tym barkiem, bo wrócę po prostu szybciutko. Podsumowując, yy, operacja nie jest straszna, bo i tak tego nie czujemy. Ból po operacji porównałbym do tego, co się stało w trakcie, że tak powiem, yy, urwania tego mięśnia. Yy, z tym, że urwanie mięśnia, yy, no nie wiem, czy gorzej nawet nie było niż po operacji. Yy, co mi zrobili może na tej operacji jeszcze? No przyszedł do mnie potem pan doktor, ja mówię, no wiecie, nie miałem też jakiegoś wielkiego krwiaka tutaj yy, na zewnątrz. Zrobił się biceps tam taki żółty, brązowy, ale no nie było najgorzej. Więc ja też myślałem, że mm, nie będzie tam jakoś dużo roboty, na przykład jak u Filipa, który miał całkowicie zerwane i u niego ten krwiak był dużo, dużo większy. No i pytam się lekarza, no jak tam, pewnie pan dużo roboty nie miał. On mówi, no jak to rozciąłem, to wszystko rozwalone, z pół litra krwi się wylało, bo krwiak był po prostu głęboko. No i mam, już wam mówię, co mam zrobione. Mam tutaj kartę z wypisu. Operacyjne dnia dwudziestego szóstego jedenastego. Reinsercja ścięgna mięśnia piersiowego większego lewego z użyciem Vilox Titanium Suture Anchor Parkus pięć milimetrów. Generalnie no zakotwiczone to jest jakąś blachą tytanową do mm, kości. Implant tytan, pacjent może mieć wykonane badanie M R I, zachowawcze, leki przeciwbólowe, płyny infuzyjne, bla bla bla. No i właściwie tyle. Uszkodzenie mięśnia piersiowego większego w zakresie głowy mostkowo-żebrowej. No i właściwie tyle, takie coś mam zrobione.
Nie ma się czego bać, jeśli chodzi o operację. Wszystko da się przeżyć, jest zajebiście. Yy, ja już dzisiaj jadę na pijawki. Mam nadzieję, że uda mi się z tego coś też nagrać, jak wygląda zabieg yy, hirudoterapii, czy jak się nazywa, hi-, ja chcę przekręcić, więcej o tym nagram na pewno. I tyle, działamy od day one, czekajcie na kolejne filmy. No i idę na rekord, na najszybsze odzyskanie pełnego zakresu po operacji zerwanego mm, mięśnia piersiowego. Nara, elo, głowa w górę, pyty w górę i tyle.